Cześć Aniu.
Tak.
<laughs> Super widzieć Cię na żywo, kilkadziesiąt godzin po tym wyczynie. Przede wszystkim Ci gratuluję, od razu pokaż mi swój medal.
Medal jest no, jeden z ładniejszych medali.
Ekstra. No, ja lubię takie ażurowe właśnie. No i te dwieście czterdzieści to robi wrażenie. <laughs> Super. Powiem Ci, że e, trenowanie innych i generalnie obserwowanie ich progresu, a przede wszystkim startu, to jest kosmiczna satysfakcja. Nawet mnie to motywuje, bo jak ja później gdzieś startuję, no to też muszę pokazać, że wiesz, że nie wymiękam i tak dalej, a przede wszystkim dać dobry przykład.
Mhm.
Ale to są takie emocje, że sama widziałaś, że ja w nocy nie mogłem spać i tam obserwowałem. Oczywiście w pewnym momencie musiałem zasnąć, ale, ale starałem się jak najdłużej i przypomniałem sobie, że jak do mnie napisałaś odnośnie tego, że chciała, chciałabyś, żebym cię doprowadził do tego celu, no to prawie od razu, czy też po przeczytaniu zadzwoniłem do ciebie, żeby, no, żeby się przekonać, czy ty jesteś świadoma, co to jest za dystans i z czym to się je, ponieważ raz, że ja przebiegłem no kilka razy taki dystans, a dwa, prowadziłem już osoby na taki dystans, a też mam bardzo dużo znajomych, którzy próbowali się zmierzyć z tym dystansem i tak ci powiem teraz, że część z nich kolejny raz się nie, nie zmierzyła, to znaczy nie, nie pokonała tego dystansu, dystansu.
Mhm. Tak. Mhm.
Kilku pokonało za którymś tam razem, za którymś tam podejściem, dlatego jesteś pierwszą dziewczyną, pierwszą kobietą, którą przygotowałem do tak długiego dystansu, powyżej dwustu kilometrów, ponieważ sama pamiętasz w tej rozmowie, ten dystans to jest zupełnie coś innego niż sto mil, niż sto sześćdziesiąt kilometrów.
Tak.
To jest no naprawdę już taka i bariera, przede wszystkim fajnie jak się zobaczy pierwszy raz dwieście kilometrów na, na zegarku, a przede wszystkim no jednak organizm walczy i, i stawia opór, żeby, żeby przebrnąć przez to i dlatego zadzwoniłem do ciebie, bo yy, ja siebie znam, swój organizm, ale i zdaję sobie sprawę, jaką trzeba mieć głowę i, i mentalność, i jak bardzo trzeba chcieć tego. I chodzi o to, że no musiałem troszeczkę poznać, czy ty masz świadomość, co chcesz zrobić. Oczywiście tak jak czytałem twoje komentarze twoich znajomych, no to jest absolutny kosmos i to jest kosmos, bo wystarczy zobaczyć. No właśnie, ale jakbyś mogła mi powiedzieć, y, dlaczego do mnie się zwróciłaś i co było tym impulsem? No bo teraz to łatwo mówić po biegu, że no napisałam maila i tak dalej, ale jednak u ciebie musiała się budzić ta, ta jakby to, to marzenie o tym, żeby ten dystans pokonać na tym biegu właśnie.
U mnie to było tak, że jak ja pojechałam pierwszy raz trzy lata temu, bo nasz kolega dziesiąty raz biegł teraz, dwieście czterdzieści.
Mhm.
Ja sobie wtedy powiedziałam, że nigdy, mam nadzieję, nie dojdę do tego momentu, że ja też stanę na starcie, ale w zeszłym roku po stu trzydziestu kilometrach, kiedy tam w kategorii byłam trzecia, stwierdziłam, że za rok już mi nic innego nie zostaje.
Mhm.
A też wiedziałam, że sama nie będę w stanie się przygotować na taki bieg, no bo też nie mam pojęcia, jak to zrobić. Ja sobie szukałam kogoś, kto biega długie dystanse, kto będzie też jakby przygotuje mnie, bo będzie wiedział, o co chodzi i jak ja powiem, że mam kryzys, to ktoś będzie rozumiał też i powie, dobra, to okej, następnym razem.
Tak.
I to jakby dlatego ty, no bo też widziałam twoje osiągnięcia i jakoś tak mi to, tak, ta filozofia też treningu, co się potwierdziło później i słuchania siebie jest taka, która mi pasuje do takiego mojego, żeby się tym cieszyć, a nie kosztem zdrowia i różnych innych rzeczy, do czegoś tam dochodzi.
Mhm, mhm. Mhm. Nawet zobacz, zgraliśmy się tym samym kolorem koszulek dzisiaj, <laughs> zupełnie przypadkowo. No właśnie, ale mnie uspokoiło to, że jak rozmawialiśmy na początku, że głowa jest najważniejsza, bo twój kilometraż i plan treningowy to mnie troszeczkę przeraził w takim sensie, yy, że to jeszcze by, tak szczerze mówiąc, przydałby się jeszcze jeden rok, czyli kolejny sezon, a może też dlatego, że ja bym bardziej cię poznał i, i więcej tych przetarć by, było, yy, więc ten większy bagaż jakby doświadczenia by upewnił się, yy, by upewnił nas, że, że dobiegniesz, ale mnie uspokoiło to, jak mówiłaś, że z zawodu jesteś psychologiem i tak poczułem właśnie w tej rozmowie, że ta głowa jest silna, więc yy, później najważniejsza była ta systematyczność i, i fajnie, że tego się trzymałaś, bo to jest klucz do wszystkiego. Lepiej robić krok po kroku i tą formę budować i zawsze może być lepiej, zawsze można osiągnąć lepszy wynik, ale co z tego, jak po drodze, na, znaczy co z tego? Chodzi o to, że to trzeba robić rozważnie i na przykład można kolejne cele sobie stawiać, ale żeby dojść do tego celu, bo co z tego, że fajnie treningi pójdą, nie chodzi o to, żeby być mistrzem treningu, jak potem się okaże, że no nie ma tych dwustu czterdziestu, prawda? A ja śledziłem i też ciebie motywowałem, bo tak yy, wykorzystywałem tą broń, że mnie to też motywuje, że jak, i to mówiliśmy przed biegiem, Jak inni odpadają, to ty jesteś silniejsza. Za każdą dziesiątką osób ty jesteś silniejsza, ty jesteś większą bohaterką i tam chyba sto dziewięćdziesiąt osób odpadło. W każdym razie dużo, dużo mniej niż połowa, że dużo, dużo więcej niż połowa y, odpadło, a przede wszystkim mężczyźni odpadali i to jest największą siłą ciebie. Ja wiem, że w ultra kobiety są bardzo mocne i na przykład przegrać z, z kobietą nie jest żadnym wstydem dla mężczyzny, bo, no bo wy jesteście twarde na tych długich dystansach, yy, ale i tak mężczyznom powinno być wstyd, krótko mówiąc, bo ja cię jeszcze podpytam odnośnie tego startu i samego biegu, ale mm, zmartwiło mnie to, jak zaczął padać deszcz, ale no nie mogę zrozumieć, że ktoś rezygnował z biegu, bo stopy, nawet jeżeli zmasakrował, tak, tak, że tak powiem, to jest taki duży limit, że nawet godzinę można je opatrywać, yy, mając wcześniej doświadczenie i być przygotowanym, jak je opatrzeć yy, i, i co z nimi zrobić, po prostu trzeba ruszyć drogę, a poza tym yy, nawet jeżeli to jest sto dziesięć kilometrów, nawet jeżeli cierpimy, to ja też wiem po sobie, może tam czasami przeginam, ale ja miałem tak na przykład w Szkocji, że miałem otarte stopy i sto dwadzieścia kilometrów do mety i chodzi o to, że głowa musi być taka silna, że likwidujemy jakby sobie w głowie, dobra, będzie wolniej, nie będzie jakiegoś tam czasu, jakiegoś tam powiedzmy w głowie na przykład, nie wiem, że czterdzieści parę godzin w tym przypadku, ale to tym razem cel jest, żeby ukończyć i wiemy, jak organizm się zachowuje po dwustu kilometrach, zdobywamy doświadczenie, poznajemy trasę i o wiele jesteśmy bogatsi, a tak naprawdę to, to nie wpływa, to nie jest na zdrowie. Jeżeli byłoby złamanie, zwichnięcie, opuchlizna czy zawroty głowy, to jest y, dla mnie kwestia zdrowia, a to, że boli paluszek, czy obtarte, czy pęcherzyk, to, to, to naprawdę, nie? Ale
No, tutaj umowa jest zdradliwa, bo tam zresztą też moi znajomi tam rezygnowali, którzy biegli dwieście czterdzieści, no bo taki pan też przyjedzie, odbierze, można się dalej nie męczyć.
tak, tak, ja tak, tam jest zbyt dobrze, ale właśnie trzeba wszystko zrobić i organizatorzy niestety z jednej strony zrobili ukłon, a z drugiej strony nie pomagają, bo kiedyś było tak, że tam nie było medalu, nie było klasyfikacji i ludzie bardziej się, tak mi się wydaje, zbierali do dalszej drogi, no bo tak to byli dyskwalifikowani. A tak to ja nawet potem czytam komentarze po biegu, że ktoś mówi, że fizycznie czuł się okej po biegu potem, prawda? Tylko mu głowa siadła, ale że fizycznie, no to dlaczego zrezygnował? Bo To jest tak jak w boksie po nokaucie, chodzi o to, że człowiek staje się słabszy i potem znajduje więcej wymówek, bo teraz miał pięć pęcherzy, a potem będzie miał trzy pęcherze i też powie, że już mu starczy. I właśnie wielu mężczyzn mówiło, że im ten dystans już wystarczy, no ale przecież oni nie przyjechali dla tego dystansu, tylko przyjechali dla dwustu czterdziestu, nie zapisywali się na sto trzydzieści i właśnie ta pokusa, te sto trzydzieści medal, klasyfikacja to jest bardzo ciężka, ale powiedz mi, mm, jaka była twoja reakcja, jak sobie poradziłaś właśnie, mm, na początku, y, w pierwszej części dystansu, jak zaczął padać deszcz, bo, bo to było takie zdradliwe, ja się właśnie zacząłem martwić o, o błoto i o otarcia przede wszystkim.
No ja też zakładałam, że tą pierwszą część pobiegnę szybciej. Mi się w ogóle od początku źle biegło tą pierwszą część. Na ósmym kilometrze zaczęło padać
No to już wcześniej.
przez cztery godziny.
Mhm.
No miejsca, które w zeszłym roku były do biegania, w tym roku były z błotem po kostki albo z wodą taką spływającą, ale było ciepło, że ten deszcz nie był taki straszny, było ciepło.
Tak, no właśnie, to jest lato.
No, minus był taki, że miałam świadomość, że do sześćdziesiątego siódmego kilometra w tych mokrych butach trzeba biec, bo dopiero tam był przepak.
Mhm.
Bo jak się nie ma supportu, no to niestety
I miałaś w przepaku tam, że ci przerwę, y, rzeczy na przebranie.
tak, maść, skarpetki i płatki drugiego.
No właśnie. Mhm, mhm. No i to jest klucz do tego, żeby biec dalej, nie?
Oczywiście miałam też odparzone, mam pod spodem stopy, miałam odciski, ale no dopiero w Kudowie ogarnęłam je, bo tam już miałam jakby pomoc i ogarniałam taką maść na każdym punkcie.
Mhm.
Później tam co piętnaście dwadzieścia kilometrów smarowałam maścią i tyle, i skarpetki tam, gdzie mogłam, no to zmieniałam. Nie?
Mhm. A powiedz mi, ym, no bo to, co rozmawialiśmy wcześniej, że sprzęt, odżywianie, to miałaś wypróbowane i, i fajnie właśnie miałaś ten okres przygotowawczy, że miałaś te starty na pięćdziesiąt parę kilometrów, dziewięćdziesiąt parę i potem stumilówka. Ja po tej stumilówce to w zasadzie, w zasadzie uspokoiłem się i byłem pewien, mówię, dasz radę, dasz radę, bo widziałem, pchając kropkę, jak to idzie, że jeszcze wymijasz osoby, y, że nie masz takiego kryzysu i że gdzieś tam w es em esach nigdzie mi nie, nie napomknęłaś, że jest bardzo ciężko, że nie wiesz, czy dasz radę i tak dalej, więc tu byłem spokojny, tylko wiedziałem, że dyspozycja i dnia, i ogólnie cała, wszystko się rozegra między tym sto sześćdziesiątym a, a powiedzmy tym dwieście czterdziestym.
No i tam było najlepiej, mi osobiście.
Em, Proszę?
Mi tam było najlepiej. Mój kryzys jak minął, w głowie mi się poukładało tam na wysokości pasterki, to ja później nie miałam momentu, że dłuży mi się, że już dalej.
Tak. No.
Ja sobie później zastopowałam zegarek i sobie włączałam od punktu do punktu, zliczałam kilka kilometrów.
Aha.
No tam, gdzie się dało, to biegłam do samego końca, więc ja też jestem z tego zadowolona, że nawet końcówkę, tam gdzie było płasko i z górki, to jeszcze też byłam w stanie biec.
Szkoda, że nie widziałaś w trakcie, bo wiadomo, że biegłaś, yy, a ja mogłem sobie w tabelkach śledzić, ale niesamowicie to wyglądało, jak awansujesz w miejscach. Wiadomo, że nie chodziło o miejsce, tylko o samo dobiegnięcie, ale po prostu to było takie gigantyczne, że aż chciałem gdzieś tam ci napisać, że spokojnie, spokojnie, bo na przykład gdzieś tam byłaś, y, nie pamiętam, czy dwieście pięćdziesiąta, czy, czy dwieście pięćdziesiąta, czy dwieście czternasta, piętnasta, ale wiesz, nagle tam odpadają, tam ci pisałem es em esami, że dziesiątkami jak muchy odpadają i nagle awansujesz do pierwszej setki, już nie mówiąc o wśród kobiet, że z dwudziestego któregoś o-, ostatecznie na trzynaste w generalce, a przede wszystkim ja też wiele razy obserwowałem metę, dobiegnięcie kobiety na metę tak ciężkiego biegu z przewyższeniami, no to jest mega wyczyn, e, tym bardziej dla amatorki, e, więc jestem też ciekaw reakcji twojej, jak widziałaś w tej Kudowie, mm, jak, no, krótko mówiąc, faceci rezygnują i, i zostają tam, tam miejscu, bo tam naprawdę bardzo dużo osób zostało tam.
Mhm.
Przesiew był tak potężny, że właśnie było widać tą skalę, y, kto wybiegł na trasę, a kto został i jak ta liczba osób, y, się zmienia.
To ja też miałam tam powiedzmy taki mały support, bo tam czekała na mnie koleżanka, która mnie później poganiała trochę, żebym nie siedziała za długo, bo zaraz wystartuje sto dziesięć i tak naprawdę ona mnie zebrała, że mam nie siedzieć, nie odpoczywać aż tyle i że mam już wychodzić, więc ja tam nie miałam momentu, że ja nie wyjdę dalej.
Tak. Mhm.
Wcześniej się zastanawiałam, że może faktycznie skończę na sto trzydziestym, bo te stopy mnie tam już trochę bolały. No ale to tak byłam siedemdziesiąt do trzydziestu, to że może zejdę.
<laughs> Też nie tak źle.
Ale tam już jak w Kudowie usiadłam, to wiedziałam, że i tak wyjdę. Nie? Kryzys przyszedł chwilę później, ale w samej Kudowie ja byłam pewna, że jak chwilę posiedzę, okleję się plastrami, to że pójdę dalej.
Aha.
No.
Mhm, mhm. A, ale taki kryzys największy to miałaś, jak tam właśnie się zastanawiałaś, czy, czy, czy jakby się nie cofnąć, czy też, bo...
Było trzy kilometry za Kudową gdzieś.
Proszę?
Trzy kilometry za Kudową gdzieś.
No właśnie, co tam się stało?
E, może tak, że było też sporo pod górkę. Nagle zrobiło się też mega ciepło. W Kudowie zmarzłam.
Mhm.
Tam się zrobiło ciepło, a za chwilę zaczęła mnie wyprzedzać sto dziesiątka.
Mhm. Ale to powinno być fajnie, bo raźniej, bo są ludzie, nie?
E,
I oni jeszcze często...
no to, to tak wszyscy lecą, Ja już tam ledwo, jakiś tak, nie wiem, może też to, że zjadłam, chwilę odpoczęłam i tak mi trochę energii to zabrało, zamiast dodać na początku.
Kiedy Mhm.
I e, wszyscy mnie wymijają, ktoś tam z tej dwustu czterdziestu też poleciał do przodu. Ja miałam wrażenie, że jestem ostatnia w ogóle.
<chuckles> Nie, za tobą było naprawdę co najmniej kilkadziesiąt osób, już nie mówiąc o tym, że sto pięćdziesiąt zostało, wiesz, w Kudowej.
Ja sobie tej czołówce. Ale też wszyscy ci, co biegli te sto dziesięć, to większość tam życzyła powodzenia, że dobrze wygląda, że mam lecieć dalej, że nie widać.
Tak, no właśnie.
No i też moi jakby dwa telefony, które wykonałam, które mnie trochę tam w zasadzie do, dobra, to do pasterki i tam zobaczymy.
Mhm.
No ale wiedziałam, że jak dobiegnę do pasterki, to nikt mnie stamtąd nie zabierze i będę tam siedziała do rana w tym lesie.
<chuckles>
I znajomi, bo czwórka znajomych biegła i dwie osoby po prostu chwilę ze mną pobiegły, pogadały, tam mnie trochę też zebrały. I oni polecieli, ja już sobie swoim tempem leciałam i później się przestawiło i ja już do końca nie miałam takie, że jeszcze ileś tam, że jeszcze tyle, że już mam dość. Tylko tą drugą część mi się biegło później już naprawdę zadziwiająco dobrze.
No, super. A motywowało cię to, że na przykład, e, już zaczęło świtać i nadchodził nowy dzień i w zasadzie potem w głowie się pojawia ta świadomość, no to okej, to już to dzisiaj właśnie skończę, nie?
Tak, ja sobie tak dzieliłam też etapami od punktu do punktu, więc wiedziałam, że jak odhaczę jeden punkt, to jeszcze najgorsze są takie te dłuższe, bo jak były krótsze punkty, to było ok. No ja też miałam kryzys za Szczelińcem, bo ja po prostu zasypiałam biegnąc.
Mhm.
Wtedy mnie Hania Sypniewska poratowała, to zaczęła ze mną rozmawiać, bo spotkałyśmy.
Tak, złota kobieta, no.
I tam już trochę osób. Później był taki moment, że tam się mijaliśmy ciągle w kilka osób, więc tą drugą część zawsze z kimś biegłam. W większości przynajmniej, więc to też było fajne.
Mhm, mhm. No, to super. A pamiętasz, y, ostatnie kilometry, jak ten, jak dobiegałaś, jakie, jakie uczucia, jak już odliczałaś, wiesz, dziewięć, osiem, siedem?
Tak, bo ja znałam te ostatnie dwanaście z poprzednich dystansów i wiedziałam, co mi tam czeka.
<unintelligible> A.
Że będzie pod górę, tak naprawdę pod górę, jeszcze kilka osób wyprzedziłam pod górkę, tam jedna osoba się śmiała, że tendencja wzrostowa jeszcze z formą na koniec, no bo już tam już nie patrzyłam, że mnie boli, gorzej na biegach już wtedy było.
No. <chuckles>
No i kilometr przed metą czekali na mnie znajomi, właśnie jeden, który ukończył, jeszcze jeden znajomy z córką i oni ze mną te osiemset metrów, prawie, no kilometr z kawałkiem do mety, oni ze mną tam szli i biegli już końcówkę sobie z boku, więc wiedziałam, że na mnie tam czeka ekipa, ale też takie jakby nie docierało do mnie, jeszcze chyba do teraz nie do końca dociera, że ja to zrobiłam, że skończyłam, że dałam radę.
Super.
E, więc jeszcze pewnie chwila. Może dlatego, że nie cierpię fizycznie za bardzo, to nie czuję tego.
I teraz, no, i teraz pomyśl sobie, co by było, gdybyś <laughs> się cofnęła do tej Kudowej i gdybyś dzisiaj y, myślała o tym, że wszystko trzeba od nowa, cały cykl przygotowawczy i całe to nastawienie mentalne, żeby znowu z tym dystansem się zmierzyć. Y, jak ja to mówię, to jest większy ból, że psychicznie i nawet fizycznie, ale psychicznie ciężko to, to ogarnąć, że trzeba było wszystko jakby od nowa, prawda? Niektórzy też, co czytałem w postach, którzy nie dali radę, mówią, że nawet odkładają, wiesz, to na kilka lat kolejnych, że, że muszą w ogóle do tego się przygotować i że to nie jest dla nich.
Mhm.
Ale wiesz, jeżeli oni dzisiaj czy jutro wychodzą na trening i za chwilę startują w kolejnych zawodach, to oni nie mają kontuzji, oni nic nie ucierpieli na zdrowiu tak naprawdę i głowa była słabsza, bo y, że wybiegając z Kudowej masz świadomość, że można powiedzieć w zasadzie, że nie ma już odwrotu, inni już skończyli i mają fajnie, mogą pójść na gofry, pizzę i tak dalej, a ty musisz walczyć i musisz walczyć prawdopodobnie cały dzień, ale przede wszystkim zmierzyć się z kolejną nocą, a ta druga noc jest o wiele trudniejsza, bo na pierwszą noc robimy na euforii, jak ja to mówię, jakby się poszło na imprezę do świtu, ale druga już mamy cały dzień biegania, mamy zarwaną nockę i druga jest po, piekielnie trudna, żeby to ogarnąć i no, trzeba mieć duży pokład y, sobie woli.
Mhm.
I, I zobacz, niektórzy mówią o tym, że na kilka lat to odkładają i, i ja zawsze mówię, że trzeba pomyśleć o tym, że jak daleko się zaszło, żeby większy ból jest i psychiczny, i, i fizyczny, żeby jeszcze raz to wszystko od nowa ogarniać, prawda? To lepiej już dotrwać.
Ja właśnie chcę jeszcze raz za rok. Ja już wiem, że ja za rok tam wrócę na ten sam dystans.
A, no widzisz, super, super, to miło. Bo ja miałem takie pytanie, wiesz, jaka myśl yy, za metą była i co dalej, nie? Wiesz, yy,
E, No taka, że chcę jeszcze e, raz pobiec.
zmierzyć się z tym.
No mnie też, może dlatego, że ja fizycznie jakoś mocno nie ucierpiałam, mam wrażenie. Jak dobiegłam, to stwierdziłam, że to na pewno nie jest ostatni raz, że to nie jest tak, że już mam dość i że rzucam bieganie, tylko że chcę jeszcze.
Aha. To super, bo wiesz, ty już tego dystansu jakby nie będziesz się bała, tylko będziesz myślała o tym, jak to fizycznie i może nawet też trochę logistycznie, jak to lepiej ogarnąć, więc to jest zupełnie inna, inna bajka. Oczywiście wszystko będzie też zależeć od yy, fajnie właśnie, że nie miałaś żadnych kłopotów żołądkowych, bo ultrasi często mają kłopoty żołądkowe. Yy, to jest takie właśnie i otarcie, i kłopoty żołądkowe to są takie najczęściej rzeczy, które dolegają, ale przede wszystkim znasz trasę, byłaś już tam, przebrnęłaś i, i teraz może być tylko lepiej, krótko mówiąc.
Mhm.
Ale no wtedy de- decyduje też dyspozycja dnia, nie? I w jakim zdrowiu się dociera na, na, na linię startu.
No i pogoda, bo to różnie. To dużo żołądkowych, no ja nigdy nie mam, bo ja jem tylko, jak to się śmiejemy, ludzkie jedzenie, nie? Ja żadnych żeli, takich rzeczy nigdy nie jem, nawet izo nie piję praktycznie w ogóle.
Mhm. No, no, no to super.
Więc ja tylko na wodzie i zwykłym jedzeniu jestem.
Bo to, co ja mogę cię pocieszyć, to rezerwy w treningu to są tam jeszcze potężne. To jest jeszcze, wiesz, arsenał rzeczy, które można robić, to jest potężny, więc to jest y, przygoda na długie lata i tylko można sobie myśleć, wiesz, że można być coraz silniejszym i jeżeli z tego kilometrażu, e, który no nie był wymagający, krótko mówiąc, na taki dystans, bo no nie mówię, że dwa razy więcej by można było trenować, to znaczy można by było, ale no przynajmniej pięćdziesiąt procent więcej. Yy, i to by było takie jeszcze nie tyle, że nie gwarantujące sukces, co byłoby takie no przynajmniej przyzwoite. No to jeżeli z tej pracy, z tego treningu dobiegłaś i to uważam naprawdę bardzo przyzwoicie i, i wśród kobiet na bardzo ładnym miejscu, bo ja też porównywałem, jak tam innym kobietom idzie i też gdzieś tam podglądałem, jak one trenowały, więc no krótko mówiąc, bardzo ładnie ci poszło.
Mhm.
I jeszcze gdyby ktoś zobaczył, że to no nie są takie jakieś wymagające super treningi, tylko były ładnie poukładane i przede wszystkim kluczem było to, że też miałaś już wcześniej w głowie yy, i też to skonsultowaliśmy, ten yy, jakby okres startowy. To był klucz, bo to pokazywało raz, że przetarcia i umacniało i psychicznie, i fizycznie.
Mhm.
To było, bo bez tego no to, to, to raczej by, by się nie udało. Przede wszystkim ta sto sześćdziesiąt to była taka kropka nad i. No, także, także możesz tylko się cieszyć, że rezerw treningu jest dużo, a, a jak już teraz, to, to tylko może być lepiej. Tylko wiesz, wystrzegać się jakiejś tam kontuzji i tak dalej, ale świetnie. Ja przyznam, że satysfakcję mi to przyniosło, bo ja widziałem ilu mężczyzn, jak ciężko w sezonie, bo gdzieś tam na Facebooku mi migają ich treningi, czy znajomych i tak dalej, i wiem, że robili o wiele cięższe treningi i nie mówię, że bardziej zaangażowane, ale po prostu wiesz, facet tak podchodzi pod względem własnego ego, że musi tam do pieca dołożyć i nie dobiegli, i nie dobiegli, i nawet nie dobiegli kolejny raz, yy, więc no masz potężnie mocną głowę i fajnie masz, masz taki zawód, bo możesz to przekazywać innym, że się nie poddawać i wiesz, wnioski z, ze sportu przekazywać do życia, bo to, to właśnie yy, o to chodzi.
Mhm. Zdarza Po prostu.
No dokładnie, dokładnie. No dobrze, słuchaj, mam nadzieję, że twój przykład zmotywuje też inne dziewczyny i innych, że nie można się poddawać i, i że wszystko jest możliwe, prawda? Bo to, wiesz, to jest tylko początek. E, mnie motywują to, że jak widzę, wiesz, gdzieś, że osiemdziesięciolatek przebiegł sto mil, no to dla mnie to jest absolutny kosmos, nie? Bo mi się wydaje, że mając osiemdziesiąt lat, to żeby wyjść na taką piątkę chociaż płaską jakąś po parku, to już by było fajnie, a ludzie naprawdę dokonują rzeczy Ironmany, nie Ironmany i tak dalej. E, Nasza, nasza tutaj, e, wspomnę, Basia Prymakowska, która mi się też wyświetla ciągle na Facebooku, siedemdziesiąt dziewięć lat i biegi górskie, więc y, no super, super, nie? Także. Dobrze, słuchaj, y, pogadamy jeszcze tam pewnie na, na Messengerze i tak dalej, ale przede wszystkim wielkie gratulacje i ja się bardzo cieszę.
Dziękuję.
E, Raz, że to dużo stresu dla trenera, ale ja się cieszę, bo to mówię, no mega sukces, mega. Ja wiem, z czym to się wiąże, taka dwusetka i to, to nie ma tak, widzisz, wielu to próbuje wiele razy i to nie ma tak hop siup i super, i tak trzymaj, nie? Teraz wypoczywaj.
Dzięki.
Eee, no i jutro warto roztruchtać delikatnie trzydzieści minut i zobaczymy, co dalej.
Dobra.
No, trzymaj się. Hej.
Dzięki, hej.
Hej.